Cześć, z tej strony Grzegorz, witam Was na kanale AutoDiscover. Wiosna w końcu do nas przyszła, można w kabrioletach ściągnąć dach, akurat tutaj w tym przypadku twardy dach w nie byle jakim cabrio, bo w BMW M4. Dzisiaj w takiej luźnej formie vlogowej bierzemy M4 na test drogowy, a że zajechaliśmy do Kamila Blacharza, zobaczymy, co takiego się właśnie u nas, u niego, naszego naprawia. Challengery chyba się u Ciebie <laughs> rozmnażają z tego, co widzę.
Marcują się.
Marcują się.
Naciepłem.
Ten już prawie gotowy do zabrania. Jeszcze będziemy zmieniać dokładkę na SRT, tak? To jest ostatnia rzecz, na którą czekamy, żeby wymienić. A tak to no, troszkę wyjątkowy, bo nie wiem, czy zorientowałeś się, że to jest 4x4.
Tak, tak. To...
Zorientowałeś się, on inaczej trochę stoi.
Mhm. Tak, troszkę wyższy jest chyba.
Trochę wyższy jest, no dokładnie. Auto naprawialiśmy w leasing, uszkodzone było z lewej strony.
Z lewej strony.
Bardzo często udaje nam się same poszycia błotników wymieniać, nie?
Dokładnie.
Poszycia błotników zamawiamy o dziwo w ASO. Takie poszycie błotnika kosztuje, no w zależności od aktualnego kursu euro-dolara, między 3400 a 3800 zł brutto, co jest zbliżone do ceny ćwiartki, którą trzeba kupić.
Mhm.
Natomiast jeżeli wzmocnienia nie są uszkodzone, to chyba bez sensu wymieniać ćwiartkę. Lepiej fabrycznie nowe poszycie na fabrycznych zgrzewach.
Dokładnie. No nawet jest to szybciej, jeśli chodzi o czas pracy.
Na fabrycznych, no dokładnie. I no, poszycie zamówiliśmy nowe w ASO. Oprócz tego oczywiście uszkodzone były drzwi. Drzwi kupiliśmy używane za 3800 zł. Kompletne chyba były potrzebne. Nie samo poszycie z ASO by nie wystarczyło.
Kompletne były potrzebne.
No najlepiej instalację zawsze przełożyć, nie?
No te szyny były... Tak, na oryginalną.
Żeby to po prostu gdzieś tam nie było jakiegoś konfliktu wiązek, osprzętu i tak dalej, lusterka chociażby.
Mhm.
Ale niemiła niespodzianka była też z drugiej strony. Zacząłeś auto gdzieś tam, auto miało jakieś skazy chyba, tak? Na lakieru? Skąd to, jak to w ogóle wyszło?
Tam był, na całym aucie była naklejka dookoła i tak chamsko było odcięte lakierowanie do tej naklejki, do taśmy.
Mhm. Mhm. Okej, czyli jakaś naklejka była, tak?
Tak.
Taka oklejona.
No i ona była troszkę przymalowana, myśmy i tak musieli malować nad naklejką, był uszkodzony lakier. No i tak zaczęliśmy oglądać, no i tam było wcześniej robione w Stanach ten błotnik.
Błotnik był robiony po amerykańsku z tego co jest.
Po amerykańsku.
Nie masz jakieś zdjęcia? Możesz podesłać? Nie robiłeś chyba, nie?
Wysyłałem wam na grupie chyba.
Spróbujemy znaleźć i wrzucić. Masz czujnik lakieru. Zobaczmy, ile było w oryginale, jaki przyjechał, zanim jeszcze pokażemy wynik.
No tu jest 1250 przy rancie.
Było...
Tutaj było nawalone.
Mhm.
Tutaj było, wiesz, nie?
Czyli to było wyklepane, nie?
Tak, to wyklepaliśmy 400 tu jest. Tu jest 400, 410, 900,
No to w pewnym momencie grubiej, nie?
300, no ale to jest 300, to jest praktycznie
Natomiast jeżeli był centymetr, to byłoby 10 tysięcy, to chyba skala by się skończyła, nie?
10 tysięcy.
W sumie nie ma chyba takiej skali, nie?
No nie, no to pokazuje powyżej 2 mm, już nie pokazuje.
Nie pokazuje, okej, no.
Czyli powyżej 2000.
Natomiast no, musicie mieć świadomość, że 1 centymetr to jest 10 tysięcy mikronów. Także jeżeli tutaj mamy 1000 mikronów, to jest milimetr.
Dokładnie. To jest milimetr.
Czyli 500 mikronów to jest pół milimetra, nie?
To nie jest wcale tak dużo.
Szpachli, więc tak, test kiedyś gdzieś dwie stówki, no to dwie stówki to mniej więcej jest, nie mam akurat, ja akurat, czekaj, ja mam tylko dwie dychy, możemy sprawdzić, ile będzie, jak dołożymy dwie dychy.
Adam robił tam test, dwie stówki. No. 30 mikronów czy 40 mikronów chyba. No.
Adam ma dwie stówy, ja niestety tylko dwie dychy.
Adam był po 10. Czekaj, tu mamy 1300, 1130,
Dobra, wyjmiemy dwie dychy.
900.
No, czyli no
No. To masz 200 mikronów, czyli 0,2 mm.
200 mikronów, tak, 0,2 milimetra dodaję ten. Natomiast dlatego, jeżeli, że tak powiem, no okej, fabryczny błotnik ma, lakier ma między 100 a 200 mikronów, w zależności który producent, teraz wiadomo, te lakiery coraz cieńsze.
No zależy jaka fabryka.
Natomiast no do kilkuset mikronów, no to nie jest, musicie mieć świadomość, to nie jest, to jest milimetr.
1000 mikronów to wcale nie jest tak dużo, jak się wydaje.
Możecie sobie wyobrazić, ile to jest milimetr.
No.
Natomiast jeżeli chodzi, wracając do tego Challengera, tutaj również właściciel kilka smaczków postanowił dodać. Auto jedzie od Ciebie do mechanika, będzie robiona geometria, natomiast będzie również montowana przepustnica i kolektor aftermarketowy i co ciekawe podświetlany wlot, ten, który jest w lampie, także też taki delikatny smaczek.
Mhm.
I to będzie pierwszy Challenger, ja nie widziałem osobiście, żadnego jeszcze nie doposażaliśmy, ale się da. Właściciel nam wysłał, zamówiliśmy ze Stanów hak holowniczy. Nie wiemy, czy będzie tym ciągana przyczepka z końmi, czy z samochodami.
No.
No tak na serio pewnie rowery. No bagażnik mały, a na rowery człowiek czasami chce wyskoczyć, więc <laughs> albo tak.
No albo karnister z paliwem. Tutaj mamy nowy element.
Dla porównania sprawdźmy dokładnie. Nowy element, cały lewy bok jest nowy, drzwi używane, błotnik nowy zamiennik, błotnik tylny nowy oryginał.
Tak. No 120, 100, 130, no 130, 140. No poszycie mamy wstawione nowe też.
Dobra, a porównajmy drzwi używane.
No tu była warstwa podkładu 250. To jest przelakierowane.
Ładne były, nie trzeba było ich gdzieś ten, nie? Nie było to jakiejś szpachli specjalnej.
Mhm. Nie, nie, nie. 270, 60, no.
260, to nie żałowałeś lakieru, no ale nawet lepiej.
Znaczy to jest zapodkładowane były, jakieś ryski były, no i wyczyszczone.
Wiadomo, no ale to lepiej tak, niż żeby też była jakaś
No tu mamy 200,
możliwość potem polerki tego, nie?
150, 140, nowe poszycie wstawione.
No, czyli fabrycznie nowy element, dwa nowe elementy drzwi, czyli drzwi powtórnie lakierowane plus 100 mikronów.
Tak. Mhm.
Dobra, technologia wstawienia błotnika, przejdźmy do drugiego Challengera, prawie że identyczny. Kolejny Challenger, tym razem 5.7 RWD i co ciekawe, prezent od taty na osiemnastkę syna, tak? Właściciel z okolic czasami cię odwiedza. Zresztą bardzo podobnie jak w tamtym egzemplarzu, w sumie odbicie lustrzane, poszycie tylne 3800, drzwi kompletne prawe używane 3700 i błotnik prawy przedni O, tutaj 970 zł, ale to mogło być tak, błotnik jest, widzę, że na tej samej fakturze z ASO co tylny błotnik, czyli jest nowy.
Nowy.
Widzisz różnicę pomiędzy nowym a zamiennikiem? Cena jest dwa razy droższa.
Jeszcze go tutaj oryginalny, to jest oryginalny tutaj do tego?
Oryginalny, nowy, no.
Jeszcze go nie przykładałem.
Nie przykładałeś go jeszcze.
Aczkolwiek ten zamiennik źle nie leży.
Okej.
Według mnie to tam jakieś różnicy. Dobrze nam się go składało bez problemów tam, żeby go gdzieś doginać, czy coś fajnie pasowało.
No, tych zamienników z powodzeniem używamy. Ogólnie komplet części do naprawy 9600 zł. Praktycznie tylko tyle. Z drugiej strony nie ma innych niespodzianek.
Z drugiej strony nie ma, ale tutaj jeszcze z zawieszeniem wahacz musi być, amortyzator i któreś koło krzywo leży z tyłu.
No tak, koło jest delikatnie pochylone.
Pewnie też jakiś amortyzator czy wahacz pewnie.
Okej. Pewnie można byłoby kupić ćwiartkę i wstawić taką, no nie mówmy ćwiartkę, nie?
Tak.
Bo tutaj jak widzicie te wszystkie wzmocnienia, to akurat poszycie leży na magazynie, to nie będziemy pokazywać, natomiast zobaczcie, to jest cienka warstwa zewnętrznego poszycia. Te wszystkie wzmocnienia, jaka ta twarda blacha, w dodatku wzmocniona rozpórkami, także to jest element, że tak powiem, wymienny, jak cienka wiosenna kurtka, nie?
No tu jest grubsze, tu jest grubsze. Wymienne. Mhm, tak.
Natomiast wszystko, co jest pod spodem, jest twarde,
No praktycznie o połowę grubsze, no nie?
o połowę grubsze i to pracuje tak naprawdę za, no zresztą zobaczmy na tą konstrukcję, nie?
Konstrukcja samochodu.
Jaki tutaj możesz zajrzeć z kamerą, Piotruś, szkielet samochodu.
No szkielet samochodu tak jakby.
W razie wypadku ktoś mówi, że to auto się złoży jak chiński taboret w czasie szkody, no nie ma opcji, no zobaczcie, to wszystko było tak naprawdę nieuszkodzone.
Albo się złamie w połowie, nie?
Zresztą gdybyście mieli samochód, szkodę parkingową i wgięli błotnik, albo nawet ktoś złośliwy, bo to ten błotnik ma duże poszycie.
Dokładnie. Mhm.
Naprawdę tu jest duża przestrzeń, jakby ktoś tu mocniej wcisnął, no to też
Mhm. Tak, to jest miękka blacha, no nie?
zrobi dziurę, nie? Więc jedyna szkoda tutaj prawdopodobnie to było uszkodzone, nie?
No my to wyprostujemy, naciągniemy, wyklepiemy rant do błotnika, no bo potem jak stawiamy nowe poszycie, to na zgrzewarką.
No.
Na łączeniach dajemy klej, żeby to nie goniło.
Żeby to też dokładnie, tak jak fabrycznie zresztą tutaj był, nie?
Tak, no. No i tu musi być uszczelnione, żeby się woda nie dostawała.
Czyli szybka naprawa?
Szybka naprawa.
Okej. I jeszcze stoi auto, które szczególnie mi sprawia dużo uśmiechu na twarzy. Podejdziemy?
Mhm, pewnie.
Na sam koniec ostatni Challenger, rodzynek, white body.
Rodzynek.
Trochę na czasie, bo nowy film z Batmanem w kinach.
Mhm.
Napiszcie, czy Wam się podobał w komentarzu. Czy Batman może w ogóle takim autem w następnej serii powinien jeździć Batman, nie?
No Batman może jest trochę zacofany jeszcze, no nie?
No, powinien przejść XXI wiek i generalnie chętnie sprzedamy Hollywood tego właśnie, ten właśnie projekt.
Z powrotem.
Właściciel, dotarliśmy do właściciela w Stanach, który to auto wcześniej miał. Jeden z naszych sprzedających go na Instagramie znalazł. Okazuje się, że to był projekt poświęcony tacie, który zmarł na raka. Mnóstwo, naprawdę mnóstwo pieniędzy poświęconych. Wyobraźcie sobie, że kupiliśmy go, no nie wiem, w granicach 20 tysięcy dolarów rozbitego na aukcji. Nowe auto, lepiej wyposażone, bo tu mamy aktywny tempomat, alkantary, no praktycznie full wypas, między 55 a 60 tysięcy dolarów na stickerze.
Mhm.
To projekt oklejenia Folia jest trójwarstwowa, to są wszystko, to nie jest, to wszystko tak naprawdę te wzory to jest kolejna warstwa folii, na to jest naklejona jeszcze folia PPF, położona na to ceramika, ceramika w środku, to wszystko właściciela kosztowało 16 tysięcy dolarów, czyli prawie tyle, ile my za auto zapłaciliśmy na aukcji.
No.
Będziemy starali się to odwzorować, ponieważ poza drobnymi zadrami tylko i wyłącznie malowane i uszkodzone była maska delikatnie przygięta, błotnik i zderzak.
I zderzak.
To auto akurat było niepalące na aukcji, dlatego też kupiliśmy w dość fajnej cenie. Natomiast szkoda tak naprawdę głównie mechaniczna.
Mechaniczna. Po zawieszeniu on dostał.
Tak, zaprzyjaźniony warsztat Speed Service wymienił nam zawieszenie, wymienił nam kołyskę, bo ta kołyska gdzieś tam też dostała. Auto postawione na kole, geometria już wyszła. To, co tutaj możecie zobaczyć, to zobaczcie, jaka tu jest różnica w kołach. To jest normalna dwudziestka z innego Challengera, natomiast koła są tutaj wide body. To koło ma 245 szerokości, wide body chyba mają 305.
305 chyba było.
305.
Kawał kapcia.
305. Felgi są w regeneracji, gdzieś tam też drobne zadry miały, więc też już są gotowe do odbioru. Czekamy na ostatnie kratki zderzaka, nie?
Na kratki zderzaka, bo troszkę się różnią od zwykłego Challengera i
Ponieważ tak, i troszkę dłuższy czas oczekiwania, nie?
tak.
No i co? Maskę kupiliśmy w zamienniku. Błotnik również w zamienniku, zderzak oryginalny. Chyba tak, bo nawet chyba jeszcze nie ma zderzaków w zamienniku do widebody.
Zderzak oryginalny był.
Zderzak oryginalny ściągaliśmy ze Stanów, czyli dla Ciebie tak naprawdę chyba szybka naprawa, nie?
No poskładać, spasować, poskładać. Nie było tutaj dużo komplikacji z tym samochodem. Belkę wymieniliśmy, wzmocnienie też było delikatnie ukruszony pas górny, no uszkodzony był z prawej strony.
Pas górny chyba też był przygięty, nie? No ale to wiadomo, nie będziemy podnosić. Także tylko zostało nam poskładać. No i nie rozrywaliśmy tej folii, ponieważ zostały nam trzy elementy do lakierowania. No i chcemy zawieźć do zaprzyjaźnionej firmy, która znowu zajmuje się oklejeniami, żeby odwzorowali ten projekt i okleili go z powrotem, żebyśmy mieli swojego Batmobila. Oprócz tego auto ma jakieś nieledy idące przez cały samochód, podświetlane, także jadąc w nocy, jeszcze rycząc 6.4, to się naprawdę drze i myślę, że takiego naszego lokalnego polskiego autodiscoverowego Batmana będziemy mieli. Wizyta u Kamila zaliczona, jedziemy do Speed Serwisu, bo tam między innymi jeszcze na poprawki niestety moje X4 musiało wrócić, a zobaczymy, co oprócz tego.
Tutaj to autko jak do nas trafiło, mieliśmy sprawdzić geometrię, bo tam poprzedni warsztat, tak, przedni most, tak.
Naprawiany był tylny, naprawiany był most, przedni most.
No i tam jakieś były uszkodzenia, tam mieli jakieś podejrzenia, że tam jest dosyć mocno rozregulowane się po tej naprawie. Wjechaliśmy na geometrię, okazało się, że nie ma tutaj żadnej tam tragedii jak na takie autko. Jedynie tam tylnie koło jedno jest zbieżne, ale tutaj możemy zastosować śruby mimośrodowe, bo fabrycznie są wsadzane bez możliwości regulacji, ale są miejsca, że jak wsadzimy śrubę, możemy to skorygować, tak? I tutaj zamówione śruby zostały i wymienimy to i geometria wtedy powinna już wyjść, no tak ma być, tak?
No, natomiast no to jest tak, jak często w życiu bywa, jakby irytujecie się, na przykład naprawa się przedłuża, bo mechanik schodzi, auto było w innym warsztacie, no ty się specjalizujesz stricte w geometriach i nawet takie auta, czy jakieś wielkie terenowe auta, Raptory i tak dalej, jesteś w stanie ustawić geometrię. Oni ustawili geometrię na tyle, ile byli w stanie i stwierdzili, że więcej nie jesteśmy w stanie, prawdopodobnie most jest źle zrobiony i tyle, nie?
Tak, ile program puszczał, tak. Tak. Dokładnie. A tutaj...
I jakby do ciebie się zwróciliśmy, no te terminy to też nie jest tak, że ci przywieziemy auto, a jesteś w stanie tego samego dnia wjechać, nie?
Dokładnie, bo tutaj też przyjechało auto.
Więc diagnoza, od diagnozy to też chwila mija, nie?
Tak, bo też przyjechało, tylko tu jest żarówka do naprawy, tak, bo nie świeci, ogrzewanie tylnej szyby, tak, dokładnie, jakieś tutaj sprężyny popatrzeć, czy gdzieś jakiś przewód nie ociera, czy gdzieś przy pełnych skrętach coś nie ociera, dlatego no takie już ostatnie szlify przed wydaniem w zasadzie, żeby no nie okazało się, że coś później się przetrze i ten.
No, to są takie pierdoły jeszcze, nie? Które wyszły gdzieś przy tym, nie?
No ale tutaj te poprzednie elementy były w porządku, więc skupiam się teraz na tej geometrii, założymy te śruby, bo przyszły już, no i będzie tak.
Czyli najprostsze rozwiązanie jakby jest najskuteczniejsze, nie trzeba drugi raz mostu rozbierać, bo no.
Nie, ale tu nawet nie ma sensu tego rozbierać, bo ogólnie ciężko w takie auta, jak one fabrycznie wyjeżdżają, nie są one idealne. A też ludzie często je przerabiają, też one są do terenu.
No, no to no.
Ta buda to wszystko pracuje, dlatego jeżeli jest chociażby minimalna odchyłka od normy, to też nieraz auta jak nowe do nas przyjeżdżają z salonu, co mają tam po kilka kilometrów, też nie są idealnie ustawione i mają tendencję w różne strony, że są przeregulowane, tak?
Mhm. Okej. Sporo ostatnio u nas Challengerów, także tutaj kolejny 5.7 Hemi V8, oczywiście z napędem na tył. Do Ciebie przyjechał. Dlaczego się u Ciebie znalazło auto?
Przyjechał na geometrię, tak?
Mhm.
I bardzo duże wibracje, dźwięki, tak jakby, nie wiem, most się zacierał. Sprawdziliśmy najpierw, czy jest olej w moście, olej w moście wygląda ładnie. Zakręciliśmy kołami, koła były bardzo w złym stanie, były pokrzywione, felgi były wyząbkowane. Dostaliśmy tutaj zastępcze koła, wibracje prawie zniknęły, bo też nie są idealne.
Mhm.
No i ten hałas też w znaczącym stopniu się zmniejszył, więc też mamy podejrzenia, że te koła, które są zastępcze, nie są idealne.
Mhm.
Czekamy teraz na nowe, które będą zregenerowane, no i wtedy już możemy zrobić ostateczny taki test, czy te łożyska, te mosty są ciche, tak? No i geometria też tutaj wyszło, że drążek kierowniczy, pomimo że on wyglądał no prawie idealnie, nie wydawał się uszkodzony, podczas kręcenia nie chodził osiowo, więc też tutaj został wymieniony na nowy drążek i końcówkę.
Okej, z mojej strony tylko dodam, tak tytułem jakby auto było uszkodzone delikatnie przodem i gdzieś tam się z tyłu zahaczyło, wymieniona była tylny błotnik, ale tutaj akurat potrzebowaliśmy ten błotnik wymienić razem z kawałkiem ćwiartki, ponieważ gdzieś te wzmocnienia pod tyłem, pod zderzakiem również, gdzieś tam okular zderzaka był uszkodzony i znalazłem, że tylna prawa ćwiartka kosztowała 3800 zł, więc nawiązując do poprzednich samochodów, dokładnie tyle kosztuje praktycznie ćwiartka, co nowe poszycie. Jeżeli można wymienić poszycie, staramy się wymienić poszycie. Jeżeli potrzeba ćwiartki, to wymieniamy ćwiartkę.
Jeżeli nie wyjdzie tam przez pierwsze kilometrów nic, no to zazwyczaj już nic nie wychodzi. Natomiast te pierwsze kilometry pokazują nam, czy łożyska zaczynają się odzywać, czy tam inne podzespoły Podczas prowadzenia czuć, że coś jest tam uszkodzonego, dlatego też przedłuża się to z tego względu, że póki auto też nie zarejestrujecie, tak? To wy nie możecie, ani my nie możemy zrobić tego testu drogowego, no, który jest takim najbardziej miarodajnym przed wydaniem auta.
No. I kolejne białe auto, Citroen Berlingo, no nie, <laughs> BMW X4, niestety również autem zrobiłem no niecałe 100 km. Ewidentnie jakby ty sam jakby wydając auto już zarejestrowane, były jakieś delikatne drgania, ale nie wiedzieliśmy, co to do końca będzie.
Tak. Bo nie było dźwięku żadnego, same drgania, już takie...
I to przy prędkości między 50 a 70 na godzinę, jadąc na niskich prędkościach.
Tak, ja tutaj miałem podejrzenia felg i opon, ale tutaj powiedziałeś, że one były sprawdzane, regenerowane, dlatego
Tak. Tak, natomiast ewidentnie jakby znajomy za mną jechał i widział, że tylna prawe koło w osi idzie krzywo.
Tak.
Ja mówię, kurczę, no felgi były regenerowane, były proste. Podjechałem do znajomego wulkanizatora, jakby wrzucił na wyważarkę koło, koło jest proste, nie? No czyli jak koło jest proste, to musi być uszkodzone coś w zwrotnicy.
Proste, tak. Tak, tak. Tu akurat okazała się piasta, łożysko, tu jest cała piasta przykręcana i też przy okazji uszkodzona była tarcza hamulcowa. Po demontażu już tego, po założeniu nowego łożyska, stara tarcza nie chciała w ogóle najść na otwór piasty koła. I tutaj zamówiliśmy też nową tarczę, nowe łożysko. Już po próbie te wibracje zniknęły, zostało nam ustawienie geometrii i myślę, że temat BMW.
Natomiast to też bardzo dziwna sytuacja.
Tak.
Auto uszkodzone z przodu. Faktycznie tylna felga była w regeneracji, bo była delikatnie uszkodzona. Wahacz był tylny, dolny skrzywiony, natomiast wyglądało to, jakby było od wózka widłowego. A tutaj praktycznie jakby, nie wiem, auto coś uszkodziło chyba w krawężnik i że poza wahaczem felga jakby była ok, natomiast poddała się piasta razem z tarczą hamulcową, nie?
Tak. Tarczą. Ja właśnie dziwię się, bo nie było czuć w ogóle podczas hamowania jakichś tych niepokojących, a tutaj tarcza między hamulcami tak dokładnie pływała strasznie, a nie pokazywał tego hamulca.
Tak. A ta tarcza praktycznie pływała.
To znaczy jak coś jest krzywego takiego, to hamulec wpada albo coś takiego się dzieje, tak? A tutaj same tak jakby wibracje się robiły przy pewnej, no w rezonans padawało auto i mogło faktycznie. Też mnie to dziwi, że tak się to mogło skrzywić, a nie huczało i tak dalej.
No.
No, bo jak potem mierzyliśmy, to 2 milimetry były różnicy między na samej pieście, czyli na końcu koła, no to był bardzo duży już odchył od tego.
No. Mhm.
No ale takie przypadki też się zdarzają. Też to trzeba mieć w głowie, że różne mogą być, tak.
Dokładnie. I jakby też jeżdżąc chwilę, niestety auto musiało wrócić i kolejny tydzień tak naprawdę, zanim przyszła, na początku przyszła tarcza, potem przymierzyliście, okazało się, że jeszcze piasta, no i tak to niestety schodzi.
Tak. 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 Tak.
Mówiłem, że sporo Challengerów, był 3.6 AWD, były 2.5.7 RWD i jest jeszcze Scat Pack, czyli 6.4 RWD, biały, tutaj pszczółka, logo Scat Packa. Auto, co ciekawe, rzadko nam się to zdarza, naprawialiśmy na wszystkich częściach oryginalnych. Tutaj właściciel nie chciał, żebyśmy żadnych części jako zamienniki używali, jedynie lampy, bo lampy już są kosmicznie drogie. Z JGD bardzo fajne lampy kupiliśmy, natomiast komplet, akurat tutaj za dwie lampy, 3200 zł.
6.4, komplet używanych chłodnic z wentylatorami ze wszystkim 6,5 tysiąca, to również kupiliśmy w używce, a oprócz tego zamówienie w ASO na 20 tysięcy złotych, zderzak przedni, atrapa zderzaka, pas przedni, wzmocnienie zderzaka, maska, mocowanie ślizgi, kratka zderzaka oraz ślizgi mocowania zderzaka. To wszystko zamówiliśmy w ASO. Najdroższa z tego maska, maskę w zamienniku jesteśmy w stanie kupić w granicy 3-3,5 tysiąca, natomiast maska w oryginale w granicach 8 tysięcy złotych. No zawsze powtarzam to, że naprawiając samochód sami wiecie, jak ten samochód został naprawiony i macie przede wszystkim kontrolę, jak to auto, na jakich częściach to auto zostało zrobione. Auto no dopiero co do Speed serwisu przyjechało. Tutaj z tego co widzę na listę standardowy pakiet, czyli mamy filtry, olej, zbieżność oraz do przejrzenia zawieszenie. Tutaj blacharz, składając ten samochód, zauważył, że delikatnie przygięta od wypadku jest kołyska. Akurat kołyski w Challengerach czy też Chargerach są pancerne. Bardzo rzadko zdarza nam się, żebyśmy je wymieniali, chociaż oczywiście na tyle Challengerów, Chargerów, które przerabialiśmy, zdarzyło nam się kołyskę wymienić, także to wszystko musi zostać przejrzane. No potem jeszcze testy drogowe, bo to auto chyba tablic jeszcze nie ma, nie jest zarejestrowane, także jeszcze potem wiadomo będziemy musieli się przejechać, zobaczyć, czy nie wyje jakieś łożysko. To co, w tym odcinku to już wszystko. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw łapę w górę, zasubskrybuj z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. Zapraszamy na naszego Facebooka, Instagrama, TikToka oraz napisz w komentarzu, jakie auto z Ameryki Ty byś wybrał. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!